dziewiętnastego kwietnia, przegląd w ulach. Warszawski poszerzany. Zaraz zobaczymy, ile pszczoły odbudowały.
O, patrz, spoko.
Pomału, no, bo jest ich tam
No bo nie spodziewałam się, że tutaj tyle będzie na tym.
pełny ul pszczół. Mhm. No widzisz, trochę jest chłodniej już.
Czekaj, wiesz co, to ja muszę zrobić.
Takie trochę są spokojniejsze. Najgorzej jak ta, jak ta wichura jest, to zaraz jak jest ta wichura, to zaraz latają jak oszalałe.
To już są na, na, na dole.
No.
No, tak nie bardzo mają tutaj, wiesz, tutaj to fajnie. Tu nie mają i
No zobaczymy, czy
Chwila prawdy.
dokładać połówki w górę. One tak chyba z zimna się kłębią, co? Troszkę w takie te. No, tak mi się wydaje, żeby im cieplej było, to w takie gromadki się tu pozbijały chyba u góry.
No wiesz co tutaj, nie wiem od której tu zacząć, że jeden ciasno.
Na którą żeśmy dokładali ostatnie?
No tutaj są... A nie, poczekaj, to w tamtym ulu jest. Czekaj, jak to jest. Nie, dobrze, to są pierwsze. Tutaj są ostatnie.
Mm. Z tych nowych, no. Tak nie ma co, wiesz, za długo tutaj ich trzymać, bo, bo jest zimno, żeby czerwiu nie przeziębić.
Czemu trudno mi ciężko powiedzieć.
Przy...
Spokojnie, spokojnie, bo już do gryzienia leci.
Mhm, wiem. Przekitowały, nie?
No.
Ładnie brzęczą.
I już jak zobaczę, żeby się tutaj nie podnieść.
To była z węzą dokładana.
Tak. Poczekajcie na poddaszu!
To trudnie.
Tak.
No. Sporo odbudowały.
Co już jest?
Mhm.
Aż tutaj miażdżę normalnie. Za, trochę za ciasno już. Leje się.
Później, bo później ta jest, no.
Bo miód się leje na dole, zobacz.
No kurde, ile jest. O, troszkę się tutaj wkurzyły. Mhm.
Podasz mi tam do widełki z, z pojemnika.
Ja to już co mogę iść? Do trutni?
Mhm.
Będziesz ścinać ich trochę?
No pan Stanisław mówił, żeby uszczuplić trochę to.
Mhm.
To jeszcze miotełkiem poprosiła.
Proszę. Jest miotełka.
Nie ma człowiek wprawy, to nie wiadomo co najpierw.
Nauczymy się. No teraz to już się zrobił Armagedon.
To czyli matka już tutaj czerwi na ostatnich ramkach.
Mhm.
Zobacz.
Czyli możemy spróbować z tymi połówkami dołożyć, nie?
Jeszcze,
Tak?
jeszcze zobaczymy teraz, co tam dalej będzie. No tu miodu nie ma. Można przełożyć to gdzieś tam w środek ula. Ewentualnie. Żeby nie czerwiła nam w miodzie, nie?
Mhm. <clears throat> Zaraz dotniemy, dotniemy tą płytę winidorową na, na kratę odgrodową.
Może jakoś. Wiesz co, tak naprawdę to tą ramkę można byłoby cofać. Bo tu są tylko trutowe. Na chwilę im tylko zostawić, żeby wyczyściły, bo nie ma miodu.
Mhm.
Będzie odbudowana.
Będzie susz.
Będzie susz, a miałyby co robić. Bo
Cała, cała jesteś w pszczołach.
no już trudno. Bo to są chyba wszystkie trutowe, nie?
No tak, bo, bo są odstające od komórek tak mocno. Bo młoda pszczoła to takie są różowate, nie?
Hmm.
Trochę różowe, te zasklepione.
Znaczy różowe to, to takie, to róże, bo na równo, no.
I tak na równo są z, z komórkami, a te od, odstające. Tylko że to jak masz tak każdą ramkę tutaj strzepywać, to strasznie się chyba Armagedon zrobi.
No właśnie powiem Ci, że tutaj
Bo może to zrobić, wiesz co, jutro w południe, jak trochę wylecą z tego ula, bo teraz to pewnie jest niedaleko wieczoru, to tu prawie wszystkie siedzą.
ma, ma padać. No nie wiadomo jak to, wiesz, jak to zrobić, bo ma po prostu padać.
No. No to widzisz, no co zrobisz. A teraz to sprawdź tylko, czy
Tak.
mateczników nie ma. No tutaj. No tak wystarczy?
No, to sobie tą wyczyszczą.
A, powyciągałem z komórek.
Tak. Czekaj, to tą ramkę.
Niżej tam postaw, oprzyj o ul.
Bo tu jest miękko, to tak chciałam, żeby wiesz.
Nie trzepuj ich tak, bo strasznie się harmider robi.
No dobrze, to nie, nie tam.
Może tak się uda, wiesz, bo to zimno i jeszcze takie otrzepane są to już w ogóle. Czy nas tutaj nie pogryzły?
No ten zatwór trzeba przynieść tu koniecznie.
Zatwór?
E, tak, stawić im, żeby nie było, bo...
Żeby ostatnia ramka nie była tam przy ścianie.
Mm, bo później nie ma jak nawet przysunąć. No, wiesz, delikatnie, żeby tu nigdzie królowej nie było.
Mhm.
Jak nie wiesz jak. A tutaj jest bardzo dużo, już na tej obok chyba jest mniej. O, tu jest, zobacz, jak wyciągałam, jak uszkodziłam, zobacz, jak uszkodziłam ten miód.
Tutaj to ta. Tutaj jest czyściutka węza, odbudowane komórki. A w środku tutaj miód.
No właśnie, już dziwne, że tutaj matka przeszła do ostatniej. Postawimy tamtą, tylko niech tam ją wyczyszczą i się ją wyjmie.
Mhm.
Tam jest, poleciał.
I podmienimy znowu na węzę.
Tak, tak.
Niech budują.
Mhm. Albo to, ta, ta niech będzie ostatnia, bo ona jest z miodem, to na razie tu ją wstawię. Czemu ona nie chce wejść?
No, przekitowały trochę.
No taka straszna na, na styk jest.
Idź.
O, tutaj ładna, czysta.
Mhm. To tylko tą ostatnią zaczęły tam budować.
No nie wiem, czemu matka te zostawiła, a wiesz... Może ta nie jest odbudowana do końca.
No, bo takie to są. Zobacz, te są cieńsze, tam już jest nabudowane u góry.
Ta była nie...
Na grubo. A te są jeszcze nie tak do końca odbudowane. Tam jej pasowało. Mhm. Tu, o, tu już jest miód u góry. Poszyty.
O, ładnie. I czerw. Tak.
Młoda pszczoła. Mhm. I panienki chcą gryźć. Mhm.
Bo to też jest przyklejone, co?
Tak, przybite. A co?
Bo mogło tego by nie być. Jak to brałam?
No, przed chwilą chyba. Ale tu, tu ci się oprze teraz yy, ta skrzynka do połówek.
A, ta nadstawki.
No. Potem masz dłuto, żeby wyciągać ją. Musisz poprzesuwać i no, chęt, chętnie by ugryzły. Mhm. No tutaj też już ładny miodzik poszyty. Młoda pszczoła na środku.
Coś mi się tam wciąga.
O, tutaj to jest dużo pszczoły. Uuu, zobacz ile.
No mnie też tutaj z tej strony. U góry troszkę miodu.
No nie ma co ich wyciągać, bo strasznie się tutaj drażnią. Za zimno jest. A nie widać tutaj na razie mateczników.
No bo to raczej na, raczej to...
Trochę cieplej niech będzie jutro, przyjdziemy w południe.
No tylko żeby nie padało, no możemy przyjść jutro.
Bo zobacz, jak się strasznie się zrywają.
Jest chłodno. Słońca już nie ma. Ledwie tam, nawet nie wiem, czy dziesięć stopni jest teraz, może już nawet nie ma.
Ja tą środkową trzeba przesunąć. To co, nie, nie, nie bierzemy?
Nie, zajrzymy, jak będzie trochę cieplej. Było za zimno. Zobacz, jak się tutaj widzisz, jak, jak, jak siedziały, dopóki ich nie strzepałaś. Bo jak ich strzepnęłaś tam z... Uciekaj. Jak ich strzepnęłaś, no to już się wkurzyły. No dobra. No, kończymy ten przegląd tego ula. Nie ma co grzebać za dużo, jak jest zimno.